Siemaneczko, z tej strony Spikee. Na początek odcinka pojawią się tutaj gdzieś zwycięzcy ostatniego konkursu. No, teraz był trochę mniejszy odzew, no ale z czasem zobaczymy, może jeszcze więcej osób się zgłosi do następnych konkursów, bo oczywiście będą się pojawiać cyklicznie. No a teraz już przechodząc do odcinka, kurwa, jakiś czas temu już weszła druga kampania, jakieś kilka lat temu, nawet nie pamiętam już ile. Ja ciupałem tę misję tyle czasu i w końcu, kurwa, udało mi się zrobić Excalibura, czyli pierwszą kompanię, znaczy drugą kompanię na Excalibura udało mi się dopiero zrobić. Teraz będziemy lecieć z Chimerą. Obiekta 279 nawet nie liczę, bo pewnie nigdy nie uda mi się go zrobić, ale wyjebane w to. Tak, mamy sobie Excalibura, zagramy sobie nim pierwszą bitewkę na żywo. Dałem sobie załogę, taka jaka była tutaj przypisana z misji. Może sobie damy chociaż dla dowódcy z żarówkę, bo taka trochę bieda. Gdzie to jest? 850 tysięcy. O kurwa, nie ma. Więc chuj, zagramy bez żarówki. Trudno, nie wiem czemu nie mogę wziąć z Jacksona załogę, trochę bieda. Myślałem, że będzie można zamienić, bo w sumie to jest czołg premium. Ale nie da rady, więc trudno. Wyposażymy sobie go jeszcze szybko przed bitwą. Co tu można dać? Co tu można dać? Wydaje mi się, że tutaj można kurwa dać dosyłacz. Można dać jeszcze ulepszony system naprowadzania. Szkoda, że nie ma stabilizatora, ale trzeba kupić. No i damy sobie siatkę, żeby było fajnie. Damy sobie jeszcze tutaj oczywiście materiał eksploatacyjny na szybko. Ten sam zestaw prawie na każdym pojeździe. Automatyczny system gaśniczy oczywiście. Zobaczmy tylko jeszcze, co to za pojazd, bo ja go nie miałem, jak oczywiste to jest. Co to jest za działo? 150 uszkodzeń, 165 penetracji. Wydaje mi się fajne jak na szóstki, bo to jest szóstka oczywiście. DPM fajny, celność zajebista 0,3 i szybki czas celowania. Bardzo fajny, dlatego sobie dałem tutaj siatkę zamiast jeszcze tam wentylacji czy innego tego typu syfu. Moc silnika zobaczymy sobie 500 koni, jakie ono ma tutaj jeszcze pancerza oczywiście brak, bo po co. Bardzo mocna tonę. Myślałem, że będzie większa. Zobaczymy jak z mobilnością tego pojazdu. Maskowanie też wydaje mi się, że bardzo fajne. Jeszcze zobaczymy wykrywanie 360 metrów. No, na szóstki może być. Wejdźmy sobie do bitwy. A więc tak, wylosowało na szóstki, kurwa, i na piątki. Powiem wam szczerze, że już jestem trochę podkurwiony tym pojazdem. Zagrałem dwie bitwy, w pierwszej dałem dupy, w drugiej zginąłem na hita od KW2, bo miałem kurwa ping i nie wiedziałem, co się dzieje. Sobie tu wychylimy. O kurwa i nie, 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 jebany ping! Kurwa!
Teraz daję temu niszczycielowi ostatnią szansę. Jak mnie podkurwi, to więcej go nie wyciągnę z garażu. Nawet nie będę załogi przeszkalał, bo i po chuj, skoro nie da się tym grać. Staniemy sobie chyba tutaj na górce teraz po prawej stronie i będziemy snajpić. Nie ma co do przodu jechać tym pojazdem, szczególnie bez żarówki. Załoga jest chujowa i to widać, to działo może i dobre jest na papierze, ale no bez załogi to i chuj z tego będzie. Jak to mówi, z pustego i Salomon nie naleje. Kurwa, takie przysłowie. No, bez żarówki też raz, dwa, nie wiadomo kiedy jest spot i możemy paść. Kurwa, staniemy sobie w tym miejscu. O tak, przyczajony, kurwa, tygrys będę. I ukryty smok. Mam nadzieję, że coś, kurwa, teraz zrobię, bo już naprawdę się zdenerwowałem, szczególnie tym pingiem jebanym, który jest co chwila, nie wiadomo skąd. No a takim pojazdem, tak samo jak i czołgami lekkimi, jak będzie, kurwa, ping w nieodpowiednim momencie, no to raz, dwa możemy zginąć. No ale już bez nerwów, poczekamy sobie, co tutaj się wyspotuje. Myślę, że jest szansa coś tutaj zrobić, skoro tak dobrze wylosowało, ale jeśli szybko zginę, to kurwa nic nie zrobię. Nie wiem, czy tu będzie przestrzał, nie będzie. Ale taka fałeczka, ona to jest bardzo fajny cel. Jest już jeden strzał. No i kurwa, zobacz, no i chuj, kurwa jebany. To jest kurwa, no powiem wam, aż śmieszne, kurwa, stoisz, strzelasz i nagle ci gościu zajeżdża drogę, bo zobaczył, że ty kurwa masz dobrą pozycję. A, już się poddenerwowałem, ale mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli za taki wkurw. No bo to już jest trochę chamskie, kurwa, strzelasz, masz ładny przestrzał i ktoś ci zajeżdża drogę. Myślałem, że w tej grze jest reguła pierwszeństwa, ale chyba się kurwa myliłem. No ale to już bez znaczenia, nic nie widać, więc nie ma co strzelać, prosta, prosta reguła. Ale i coś jedzie, coś jedzie. Kurde, dostał, już myślałem, że nie trafię. Tutaj mogę mieć spot, jest jedna arta, ale ona musi być blisko, żeby mieć do nas przestrzał. Może się trochę cofniemy. Przy okazji na tą KW1, która się będzie ewentualnie tam wychylać. Jest 2 do 1 w dupę, ale to jest dopiero początek bitwy. Poczekamy, przeciwnicy też nie są jacyś ciency, u nas też nie dają dupy, więc bardzo fajnie, jest szansa zrobić jakikolwiek wynik. Tamtego już bym strzelał, gdybym kurwa miał pozycję. Dostał pięknie 135, ale mam spota.
Teraz on się chce wycofać, ale już chuj. Dobra. Teraz ja się kurwa będę chciał wycofać. To jest właśnie takie granie na małym dystansie. A już kurwa druga strona cała padła, więc trzeba się jakoś tak skitrać. Ostatnią bardzo fajną bitwę miałem na tej mapie i kurde przegrałem właśnie przez kapa. A naprawdę na KW trójce już miałem około 4000 uszkodzeń, więc jak na mnie bardzo dobry wynik. Zobaczymy, co tu pojedzie sobie jest. I sztuk padł. Kurde. On ma 400 uszkodzeń. No ja mam dużo więcej, więc wyjadę po prostu i go postaram się skończyć. On ma też bardzo fajne działo. Arta mi trochę pomogła. On ma ogłuszenie, więc możemy go ciupać. No ale dwa razy mi piznął. Teraz musimy się znowu schować. T-67 jest u przeciwnika. Na T-67 mogę załadować sobie haeczki. One nie są jakoś zajebiste, super. Ale wydaje mi się, że dałyby radę. Szkoda tylko, że one kurwa nie wchodzą, bo w jednej bitwie już naprawdę też miałem te hajki, które powinny wchodzić. Tam był bodajże czołg po przeciwnej stronie. Dicker Max. Na zielono wszystko się ładnie świeciło i chuja nie chciało wejść, wchodziło po 70. Jest Dicker Max, a hajeczki jakieś są opłacalne na tym pojeździe? No kurde, nawet opłacalne, więc sobie strzelimy. Udało się też w międzyczasie coś odbić. A kurwa, zajebałem z heka. Zajebiście opłacalne kurwa są. Jeszcze lepiej kurwa. Także do tych hajków, mimo że są dobre na papierze, nie jestem przekonany. Tak się czaję na tą fałkę, może niekoniecznie powinienem tak stać z tyłu, ale nie wiem, gdzie ona jest. A to też jest bardzo dobry pojazd z szybkim przeładowaniem. Chodzi mi oczywiście o tą fałkę, która się znajduje w tym miejscu. Ale jako że ja tak długo stać nie umiem w jednym miejscu, to podjedziemy sobie do przodu. Często przypłacam to życiem, bo kurwa zaraz ginę. A powinno się stać. Jest fałka. Nie wiem, gdzie ten strzał poleciał. Ale teraz już wpadło. Ona strzeliła. Ta fałka niemiecka, bardzo, bardzo fajny pojazd. Bardzo mi się podobał, jak go markowałem. Teraz tak, co tu jest? T-67 może jechać do nas. Może, ale nie musi. Trzeba byłoby się jakoś tak na niego przygotować. No i oczywiście z haeczkiem.
Tylko nie wiem, czy on mnie nie będzie widział pierwszy. Jest jeszcze T14 i FV. FV jest z tamtej strony. Także jedziemy do przodu. Ogólnie napiszcie, jak wy stoicie z tymi misjami, czy jest wam po drodze z nimi, czy nie. Ile już macie zrobionych. Ja tak jak mówiłem, no kurde, wolno, wolno idę, ale nie ma co się śpieszyć. Early i tak pewnie nie zrobię. Tutaj już pewnie nic nie ma, więc jedziemy na tego T67. Na niego potrzebujemy 3 strzały. Mamy wsparcie z tyłu, więc z HK możemy... Kurde. 3 wylosuję. 14. Ale Arta pomogła. Bardzo fajnie, już drugi raz mi pomogła. A ten dostał. No ale niestety dostałem magazyn i musiałem paść. A szkoda, no 1600 uszkodzeń. Nie pokazałem za bardzo możliwości tego pojazdu, chociaż wylosowało fajnie. Do tego potrzeba jest fajna mapa pod ten pojazd. No to mogła być, ale trochę się nawkurwiałem i gówno zrobiłem. No 1600 uszkodzeń, druga klasa. Wynik trzeci, no wydaje mi się, że takim T3485 idzie zrobić więcej. Ale nie skreślam jeszcze tego pojazdu. Tak jak mówiłem na początku bitwy, no nie wkurzy mnie aż tak bardzo. Wiadomo, że tutaj załoga jest jeszcze niewybitna, dlatego też i warunki miał trochę cięższe. Jakby tą załogę wyszkolić, to pewnie i lepiej byłoby zagrać. A jak z zarobkami? 20 tysięcy do przodu. Może być, wiadomo, to szóstka to nie ma zarabiać, a i tak to pewnie nie zarabia. Te czołgi premium z tych kampanii są tylko premium z nazwy i chyba do szkolenia załogi. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki krótki odcinek dzisiaj. Trochę na wkurwie, bo naprawdę nieraz z tymi graczami to jest przegięcie pały, co oni robią. Wydaje mi się, że chociaż ja jestem ham, to jestem nieraz bardziej kulturalny w tych bitwach, nie przepycham niż niektórzy inni. Także to by było na tyle. Ja zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i komentowania, co wy sądzicie o tym pojeździe i o tych kampaniach, czy robicie je, czy nie. I to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.